Odpalam yy, szachownicę na dwóch tych. Ja w Photoshopie to muszę odpalić. Czekajcie, już to odpalam, już to odpalam. Już to odpalam, poczekajcie. O, fuck. Dobra, wrzucamy to tu. Już wam pokazuję pulpit. Jesteśmy na monitorze. Szachownica. Czyli tak, A B C D, D sześć, nie, D cztery. D cztery, tak lub nie. Chodzi o... Chodzi o tego pionka. Chodzi o tego pionka. Jak myślicie, czat, o co może chodzić? O co chodzi z polem D cztery? I o co chodzi z tak lub nie? Jeden ruch. Jeden ruch. Kto ma jakieś pomysły?